Przedstawiam dwa rozwiązania. To pierwsze jest bardzo zdroworozsądkowe. Wystarczy tylko wiedzieć, że n jest liczbą naturalną dodatnią, czyli n przyjmuje wartości 1, 2, 3 i tak dalej. To oznacza, że ten pierwszy czynnik n plus 3 jest zawsze dodatni. Z kolei, aby ten iloczyn był ujemny, no to musimy zagwarantować, że ten drugi czynnik będzie ujemny. Ale tak się stanie tylko wtedy, gdy za n podstawimy albo jedynkę, albo dwójkę, albo trójkę, albo wreszcie czwórkę. Dla pozostałych nów mamy już dodatni ten czynnik, dla n równego 5 ten czynnik będzie równy 0. Tak czy owak widać już w sposób namacalny, że mamy cztery takie wyrazy. Drugie rozwiązanie bardziej opiera się na wiedzy niż na prostym myśleniu i dotyczy nierówności kwadratowej. Wykorzystajmy taką oto funkcję kwadratową, zamieńmy n, argument naturalny dodatni, na x, na zwykły, rzeczywisty x. To teraz naszkicujmy wykres tej funkcji. To będzie parabola z ramionami skierowanymi ku górze. Tutaj jak sobie wymnożymy te dwa wyrażenia, to dostaniemy na początku 1 razy x do kwadratu. Zatem parabola jest uśmiechnięta i przebija oś x'ów w miejscach zerowych. To są liczby, które zerują poszczególne czynniki, zatem minus trójka i piątka. Z wykresu odczytujemy znaki funkcji. Na lewo od minus trójki mamy wartości dodatnie. Między miejscami zerowymi, no ale bez nich, mamy wartości ujemne. Na prawo od piątki z powrotem mamy wartości dodatnie. Stąd zbiorem rozwiązań takiej oto nierówności szukamy wartości ujemnych. Jest przedział otwarty od minus trójki do piątki. Ten przedział zawiera tylko cztery liczby naturalne dodatnie. Oto te liczby.